Hej, hej, witajcie. Dzisiaj bierzemy na tapet tę oto panią, Danessę Myricks i tę paletę. Paleta o nazwie Pastel Dream, czyli pastelowy sen. Tak właśnie wygląda to zewnętrzne opakowanie. Tak wygląda opakowanie samej paletki. A tak wygląda sama paleta. Ona ma otwierane wieczko całkiem. I tutaj lusterko i cienie. O, teraz bez folijki to widzicie. Ja jeszcze wstawię oczywiście jakieś przebitki, jak to jest pokazane na stronie Danessy. Mamy tutaj mieniące się trzy błyski i trzy maty. To jest kolejna paleta z paczki od Ani. Także za ciosem idąc, cała seria poleci, żeby po prostu pokazać wszystko, co mam nowego od Ani właśnie. Jest to paleta do oczu i twarzy. I tak też jej dzisiaj użyję. Dlatego nie konturowałam się na mokro, nie nic. Trzeba będzie użyć różu jako różu, brązowego jako brązera, no zobaczymy. Bardzo jestem ciekawa, co mi z tego wyjdzie. Jeżeli Wy też, to zapraszam do oglądania dalej. To co, najpierw maty, tak? Te trzy maty właśnie wzięłam na palce i tak się prezentują. No ja lubię tutaj robić, żeby po prostu widać było nie na włosach, <laughs> na rękach. Będzie ciepły bronzer, ale dobra. Co będzie, to będzie. I teraz te trzy błyski. No ten w środku to po prostu jest obłęd. Ach, szaleje. Obiektyw. Też mu się chyba spodobało wszystko. Gdzie to tu? Wezmę, żeby mnie nie... O. Ok, nagrałam telefonem. To Wam wstawię tutaj właśnie teraz przebitkę. <clears throat> Jeszcze trochę jestem chora, więc głos mi troszkę ucieka, ale tablety swoje zrobiły. No niestety takie krtaniowe, chrypowe sprawy to długo, długo.
Myślę, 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 więc jestem.
No jest tylko 6 cieni, no to nie będę robiła dwóch różnych makijaży, tylko jednakowy na dwóch oczach. Myślę, że zacznę od Brązu. Najpewniej. I zacznę sobie od zewnętrznego, jaki pigment, od zewnętrznego kącika. Nawet mam pędzelki z kolekcji Pastel, Queen Pastel czy coś takiego. No i już, no i już. Biorę lusterko do bliży. No bardzo ładnie się położył ten cień. No to na drugie oczko. O, trzeba będzie uważać na policzkach z takim pigmentem. Rozblenduję leciusieńko, leciusieńko do chmureczki. Bardzo ładny kolor. Taki brązik to ja lubię. Wzmacniam sobie troszkę teraz ten zewnętrzny kącik. Przeciągnę lekko do połowy powieki. Taki pędzelek płaski od połowy powieki, od wewnętrznego kącika polecimy z tym różowym. To jest taki różowo, lawendowo, liliowy. No nie jest to taki bardzo różowy, ale ja takie kolory uwielbiam. On się troszkę ciemny robi przy ruchu głową. Fajnie się trzyma, bo nie ma żadnej klapki. Fiolet i brąz połączony. Dla mnie to będzie fiolet. No. Teraz dolna powieka. Dolna powieka matem, tym pastelowym. No jest taki wyrazisty. Jak dodamy błyski, to to się wszystko fajnie skomponuje. Niemniej jednak jest to moje pierwsze użycie i trochę cuduję i fantazjuję. <laughs> Kombinuję przy Was na żywo. W sensie no, na pierwszy raz, o. Okej, może przyciemnię troszkę brązem dolną powiekę od zewnętrznego kącika. Ale widzimy, jak to się ładnie wszystko nakłada. O, tak. Już mam koncepcję, także będzie chyba fajnie. Boże, jak ja chrypię.
Musiała przerwę zrobić i czegoś się napić. Albo kogla mogla zjeść, nie wiem.
Coś, żeby mi złagodziło te struny głosowe.
Ale to już po błyskach dam radę. Dobra, no to teraz błyski. No i jeszcze twarz zostanie, nie? To jak właśnie skończę oczy, to będziemy robić twarz. Bardzo fajnie. Nie wiem, czy to jest takie tak dobrze dopracowane, ale kurczę, tam w podglądzie tak naprawdę bije ten seledyn, ten zieleń. No, taki pastelowy. Fajnie. I albo skuszę się na środek powieki ten albo ten.
Nie wiem.
Na środek powieki zdecydowałam się na ten cień. On się będzie ładnie zgrywał i z tym fioletem, i z brązem. Tak wybrałam po prostu zerkając na słocze. I tak zostawię. I teraz takim pędzelkiem Chichodo, hohohido mówię na to, ten mieniący się na różne kolory, ten róż, wewnętrzny kącik. Piękny. O wow, śliczny jest. No, zobaczycie latające oczy.
Tak. Tak będzie. Tak będzie dzisiaj. Podoba mi się już. Już mi się podoba.
Wyczyszczę ten pędzel. No i przyszedł czas na zieleń, na ten błysk. Ale on tutaj jest tak fioletowy, a tak zielony. Dam go tutaj na środek. I też będzie fajne przejście między nim, tym pastelowym jasnym, a nim i do tego brązu. No tu sobie zahaczyłam niżej. Zaraz to podczyszczę, albo tutaj też troszkę niżej zjadę. Zobaczę zaraz z bliska, co tu dopracować, skorygować. No powiem Wam, że nic bym już nie zmieniła z tego makijażu. Nic bym nie zmieniła. On jest taki, no właśnie taki sen. Taki dream. Pastelowy dream. Może jedynie jeszcze tym brązem troszkę sobie tutaj wszystko poblenduję. O, żeby się przechodziło.
Tak delikatnie bardzo. I zostawię tak niżej te dolne powieki, takie błyszczące. No, nie wiem, czy będzie pasować taka kredka. Pewnie, że będzie. To jest chyba Hean. Nie, to jest Bell Hypoallergenic. Taka turkusowa. Dam troszeczkę na linię wodną tutaj. Każdy cień bardzo dobrze mi się nałożył i połączył z innym, kolejnym. No ślicznie to wygląda. Błysk po środku powieki jest, ja tak mówię na to, taki do zjedzenia, taki apetyczny. Ciałowy. Dokładałabym jeszcze, słuchajcie, jeszcze bym dokładała. Idealny ten będzie błysk do dziennych makijaży. Przepiękny. Taki gładki, kolorystycznie gładki, nie wybijający się takim bardzo mocnym błyskiem, ale na bliży to bardzo ładnie wygląda. Taka mokra powieka. O, mokra, beżowa, super. Bardzo fajnie wygląda na dole, tylko muszę, słuchajcie, po tej kredce dołożyć tego pastelowego tutaj. Ta kredka to mi weszła między rzęsy. Ok, no to teraz tak, skończę oczy i przyjdę na zrobienie twarzy też tą paletą. Oczy skończyłam, rzęsy wytuszowałam, trochę się przeczesałam, no i wracam, a usta wymalowałam. Lipmatic Pierene 08 i pomadka Oriflame Nude Whisper i na to troszkę błyszczyka w tym samym kolorze, co ten cień błyszczący. Bardzo fajnie, tak się skomponowało, tylko tak na środek ten błyszczyk. Słuchajcie, przystępujemy do brązowienia twarzy. Ania była ciekawa, jak to ogram, czym nabiorę i wytypowałam takie oto pędzle. Taka kuleczka z Hebe do różu, bronzera, rozświetlacza może być. F04. No i teraz ten bronzer. W ogóle jeszcze taki pędzel sobie przygotowałam. Średniaczek taki i to jest Hulu. Hulu, Hulu, ale nie wiem, czy się nie zdarły napisy już tutaj. Chyba Wam nie powiem, co to za pędzel. P36? Nie. O, jest jeszcze ciut widać. P70. Tak się już zdarło tutaj. O, P70. To jest syntetyk, a to jest naturalne włosie. No i zobaczymy.
Bronzer. Ja bym próbowała najpierw tym, no i patrzcie, tak to wygląda. Tak mogę sobie, właściwie nawet można tak, o, tak złapać ten kolor. No, o. I delikatnie, no bo to jest jednak dobry pigment. I zaczynam rozcierać. O, myślałam, że będzie za ciepło. No może jest troszkę za ciepło. Nie jest. <laughs> Nie jest. Jest ok. Lecimy na czoło. Tym jednym zanurzeniem. Może być. I taki pędzelek, on jest niby kuleczka, ale jest taka w szpic. Troszkę ścięta, widzicie? No. I ona właśnie w ten sposób daje radę. I znowu tap, tap, tap i rozcieram. No i już. Niesamowite. Cieniem zrobić brązowienie twarzy. Da się. Ale w ten sposób to ten cień szybko pójdzie.
Gdzie mam włosa? O, nie wyrywam. To się same wyłażą. To jeszcze wyrywać.
Dobra. Bardzo ładnie wygląda moim zdaniem. I jeszcze dołożyłam. Nie boję się. Już się nie boję. Jest ok.
Czy nie zrobię sobie nosa pomarańczowego? Aby? Chyba tak.
To może bym sobie darowała. Pędzel po pudrze.
Okej.
I teraz róż. No i właśnie. Wszystko będzie bardzo spójne. To samo na oczach, na policzkach. No to ten róż nałożę tym. Wow, jak ładnie wygląda. A kto tu szalał za fioletowym różem, co? Chyba wiem kto. No, fioletowy róż. Piękny. No bo jak tu na oku mamy takie coś, no to tutaj róż też pasuje taki. Aha, właśnie, nie powiedziałam. Poza kamerą, jak to się mówi, coś mi jeszcze brakowało. Więc tutaj sobie dołożyłam na te łuki ten kolor właśnie. I tak to dokończyło w sumie ten makijaż.
Łączę z bronzerem. Fajnie. I teraz rozświetlacz. I też wezmę Hulu. P, P,
P, P, P, Hulu.
To jest P36. No i to jest naturalne włosie, taka kulka dosyć duża. I na jednej stronie zrobię ten rozświetlacz, znaczy ten cień jako rozświetlacz. Tylko chyba on będzie dawał lekką bazę, chociaż nie wiem, muszę zobaczyć z bliska. Dołożę, a co tam? A na drugą stronę dam ten, zobaczymy co wyjdzie, ten ze środka. Drugą stroną pędzla po prostu. Wow, będzie różowy, piękny różowy, jak ze świetlówki. Super. Tu złoto cieliście, a tu różowiście. No, <laughs> to co, dołożymy jeszcze tego? Może troszkę. Tak tu, pod samo oko. I daję jakiejś takiej ciemnej bazy. Wszystkie błyski dałam na rozświetlacze. Jako rozświetlacze. No, super wygląda. Bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo. No to tego cielistego dam troszkę tu. I tu. O, aż za dużo. No dobra. Masakra. Za bardzo przesadziłam. Będę ten ze Star Treka. Pędzel po pudrze leci. Widzicie, tak to jest. Doświadczenia robić przed kamerą. A nie chcę wycinać. A czemu?
Niech patrzą i się śmieją. Albo podziwiają. Okej, koniec. Już niech nie cudują.
Bardzo fajna paletka. No i dlatego właśnie już przyszłam na zakończenie z twarzą. Już teraz jestem, można powiedzieć, zrobiona. Więc od razu podsumuję. Tutaj na swatchach te cienie wydawały mi się, powiem szczerze, ten, że będzie słabiutki. Ten, nie wiem, też taki, ten jedynie mówię, o fajny ten pigment, tak sobie myślałam. No bo wiecie, swatche nie mają, nie pokazują tego, co tak naprawdę potem mamy na oku. Bo tu mamy skupienie, albo roztarcie, albo rozchmurkowanie, a tu jest takie przeciągnięcie, maźnięcie. No i błyski. Obawiałam się też właśnie, czy one będą jakieś takie Ekstra. No ale to nie jest znowu, że błyszczy się tak na srebrno, tak ja ci tu dam, tak kosmicznie. Tu się błyszczy stonowanie pastelowo, ale bardzo, bardzo tak urokliwie. No, podoba mi się delikatność, a zarazem taka pastelowa moc. No. I zobaczcie sobie latające oczy, jak pięknie wyglądają te cienie z bliska. Tu jak pięknie położyła się ta zieleń pastelowa. Nie powiedziałam Wam, czym zrobiłam rzęsy, ale Wam nie powiem, bo zobaczycie w innym filmie test tego tuszu. Polubiłam się z nim i fajny jest. Ok. No i co jeszcze powiem? No Matko Boska mi spadła, wyleciałaby mi z rąk. Gładkie cienie, te matowe. No to już powiedziałam, no. Ja jestem bardzo zadowolona z tych kolorów. No jest lato, jeszcze można się fajnie malować właśnie takimi pastelami. I bardzo, bardzo, z naciskiem na bardzo, podoba mi się odcień tego brązu. Na oku ideolo, do każdego koloru, do połączenia z każdym kolorem. I na policzku wcale nie wyszedł jakoś bardzo pomarańczowo, orzechowo, tylko po prostu tak brązowo, tak ciepło brązowo, o, no, ale nie pomarańczowo. Patrzę teraz w podgląd. Nie wiem do końca, jak wy to tam widzicie. Też zależy od ustawienia waszych odbiorników oczywiście. A i jeszcze na koniec pokażę Wam cacuszko, bo już teraz tak złożyłam paletkę. Oczywiście odciski palców mamy. No i proszę bardzo, jeszcze jest dołączony taki futeralik, takie etui z czymś takim tutaj. Naciskamy. No ale boję się mocno. Dobra, <laughs> włożyłam palec w dziurkę. O, teraz tak. Naciskamy, paletkę wkładamy i pyk. I zabieramy, bo bardzo fajna na wyjazd moim zdaniem. Taka właśnie, można ją też jeszcze zabezpieczyć, czyli nie zdejmować tutaj tego takiego sztucznego jakby pianki takiej. No i spokojnie zabrać i cały makijaż nią wykonać, jak widzicie. Proponuję do dzienniaków całkiem bez koloru użyć tutaj, widziałam takie zdjęcie, więc Wam wstawiam.
Tylko brązu i tego cielistego błysku. Przepięknie wygląda ten makijaż moim zdaniem. Delikatnie. I ja sobie chyba taki jutro strzelę. No, a tymczasem żegnam się z Wami. Zapomniałam na wstępie, więc teraz poproszę o lajki pod filmem, subskrypcję kanałów, tak, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Ania, dziękuję i do następnego. Hej, pa, pa.